Cześć, witam Was w tych nietypowych dla mnie okolicznościach, bo zazwyczaj nagrywam z biurka, a dzisiaj zrobię bardziej takiego vloga. I ten vlog będzie dotyczył tego, jakie będą nadchodzące iPhone 13. No i możecie zastanawiać się, czemu to robię właśnie w tej formie, a nie jak zwykle, no bo Sennheiser wysłał mi taki sprzęt jak Sennheiser MKE 400 Mobile Kit i to jest, krótko mówiąc, taki sprzęt, dzięki któremu każdy z Was może zostać youtuberem, jeżeli ma oczywiście smartfon, który nagrywa wideo. No więc generalnie mamy tutaj bardzo dobry, w sensie bardzo dobry, wy ocenicie, czy bardzo dobry mikrofon Sennheiser MKE 400. No i do tego mamy akcesoria, czyli taki mini statyw Manfrotto, który jest mocny, wytrzymały i można go trzymać w jednej dłoni, tak jak ja to teraz robię. No i jeszcze jest tutaj uchwyt na smartfona. I możecie tutaj tak naprawdę ocenić jakość dźwięku, a jeżeli chodzi o jakość wideo, to nagrywam ten film Huawei P40 Pro, obiektyw tylny i szerokokątny. I muszę powiedzieć, że ja jestem naprawdę zaskoczony tym, że jak się idzie i nagrywa, to ciężko złapać oddech. Ale do tego chyba trzeba przywyknąć. Podziwiam ludzi, którzy cały czas tak robią. I generalnie co tu dużo mówić. Teraz możemy przejść do tych iPhone'ów 13, które premierę będą mieć już we wtorek 14 września. No i właśnie wtedy zobaczymy iPhone'a 13, iPhone'a 13 mini, iPhone'a 13 Pro oraz iPhone'a 13 Pro Max. To samo nazewnictwo jest już bardzo ciekawe, bo tak naprawdę nie wiedzieliśmy, czy to będzie iPhone 12s, czy iPhone 13. Niektórzy mówili, o, Apple to się będzie bał, że 13 to jest pechowa, ale już wyciekły pudełka, więc wiemy, że nowe iPhony to będą na pewno 13. Dobra, ja idę poszukam jakiegoś miejsca, żeby usiąść, bo to naprawdę nie da się iść i gadać, to jest jakiś dramat. No momentalnie tracę dech w piersiach, straszne to jest. Ławki jeszcze nie udało mi się znaleźć, ale mogę Wam teraz w tym momencie powiedzieć, że w sumie jedną z najważniejszych zmian w iPhone'ie 13, tych zmian nie będzie dużo, nie będą rewolucyjne, ale będzie po prostu mniejszy notch. Apple w końcu zastosuje mniejszy notch, bo od 2017 roku cały czas to wcięcie w ekranie jest takie samo i w 2021 roku jest monstrualnie duże, więc bardzo dobrze, że w końcu będzie mniejsze. Kolejna zmiana taka wizualna, którą zobaczymy na pierwszy rzut oka, to są większe aparaty i większa wyspa aparatów. Możemy więc spodziewać się, że nowe iPhony będą robić lepsze zdjęcia od poprzedników, ale w sumie kogo to dziwi? Podejrzewam, że absolutnie nikogo. Ale taką nowością, która tam się pojawi i ma być takim game changerem, to jest tryb portretowy w wideo, który już wprowadziło m.in. Oppo w swoim modelu Reno 6 Pro. Nie no, ja chcę usiąść, ale wszędzie tej ludzie są, a ja będę jak debil ze smartfonem i z mikrofonem do siebie mówił. Ja się na vlogera w ogóle nie nadaję, muszę wam powiedzieć.
I chyba już wiem, czemu miałem problem z oddechem, bo ja staram się mówić za głośno, tak jak mówię, gdy siedzę. A to chyba trzeba mówić tak normalnie i mieć nadzieję, że będziecie dobrze mnie słyszeć, bo teraz idę i jest całkiem spoko. Jeszcze jeżeli chodzi o tą kwestię zdjęć, to ma się zmienić obiektyw ultra szerokokątny, który do tej pory był tak traktowany po macoszemu, był, bo był, bo wszyscy go mieli, to i Apple go w końcu dodało, no ale teraz ma się tam pojawić autofokus i generalnie ten obiektyw ma być po prostu lepszy. Jednak to, co mi się podoba najbardziej, to jest fakt, że w końcu zobaczymy w iPhone'ie ekran OLEDowy z częstotliwością odświeżania 120 Hz, czyli coś, co znamy z iPadów Pro oraz zdecydowanej większości wydanych w tym roku smartfonów z Androidem powyżej 1500 zł powiedzmy. Więc jak widać ponownie w innych smartfonach coś jest standardem, a dla Apple'a jest rewolucją. No i jako właśnie, że taki ekran z dwa razy wyższym odświeżaniem zużywa więcej energii, to pojawia się takie ryzyko, że te nowe iPhony będą trzymać krócej niż dłuższe, a to byłoby niedopuszczalne. Ale na szczęście tak nie powinno być, ponieważ w nowych iPhone'ach znajdzie się trochę większy akumulator, większy około 15%. No i nie miałem gdzie siedzieć, tu usiadłem sobie pod drzewem i teraz patrzę te konkretne wartości, jakie będą te akumulatory. Więc iPhone 13 ma mieć akumulator 3095 mAh, kiedy iPhone 12 miał 2815 mAh, a model większy, czyli iPhone 13 Pro Max, bo 13 i Pro będą miały ten sam rozmiar, będzie miał akumulator 4352 mAh, czyli o 18% więcej niż w poprzedniku, więc jest to już taka zmiana widoczna. Moim zdaniem tego problemu z baterią tam zbyt dużego nie będzie. No i generalnie, jeżeli chodzi o specyfikację, no to wiemy, czego się spodziewać, bo zawsze jak iPhone wychodzi, to ma najszybszy procesor, jaki jest i pewnie w tym roku będzie tak samo, bo tam będzie nowy procesor Apple A15. Część z Was może mówić, o, a czemu nie będzie jakiejś słabszej wersji M1 z iPadów Pro i z Maców? No, moim zdaniem wkładanie procesora z komputera stacjonarnego do tableta jeszcze ma sens, ale do smartfonu to już trochę strzelanie z armaty do kaczek. Można by to było zrobić, żeby pokazać, że mamy jeden procesor do wszystkiego, ale tak naprawdę po co? W jakim celu to w ogóle robić? No i moim zdaniem jeszcze Apple wie, że o ile komputer i tablet to jeszcze w miarę podobne urządzenia, dodamy do tableta klawiaturę i się robi komputer. No to jednak smartfon i komputer to już sprzęty zupełnie inne. Moim zdaniem tam trzeba zastosować inne rozwiązania, inne profile energetyczne i tak dalej. Dużo się też mówi, że w iPhone'ach 13 ma się pojawić łączność satelitarna i prawdopodobnie tam będzie, jednak nie wiemy, jak ona będzie działać, bo Apple z jednej strony może powiedzieć, że o, tutaj mamy partnera i podpisać możecie sobie umowę i mieć telefon satelitarny wszędzie, Trochę w to wątpię, bo jednak iPhone to produkt konsumencki, a nie jakiś super profesjonalny. Podejrzewam, że ta łączność satelitarna będzie się odpalała dla każdego po prostu, kiedy nie będzie dostępu do innej łączności i będzie służyć wyłącznie do najważniejszych zadań, czyli na przykład jak będziecie chcieli zadzwonić na 112 z miejsca, gdzie w ogóle nie ma zasięgu, to wtedy ten iPhone przełączy się właśnie w ten tryb satelitarny. Nie mówiłem nic o rozmiarach, ale one nie powinny się w ogóle zmienić w stosunku do iPhone'ów 12, więc tak naprawdę jeżeli chcecie sobie sprawdzić, jak duże będą nowe iPhony, to popatrzcie na stare iPhony i się dowiecie. Jeżeli zaś chodzi o rzeczy, których się troszkę spodziewaliśmy, a może bardziej chcieliśmy, żeby były, a ich nie będzie, no to przede wszystkim nie będzie tutaj Touch ID. Wszyscy mówili, że o, Face ID, odblokowywanie twarzy takie fajne i w ogóle. A przyszła pandemia, wszyscy w maskach i każdy zatęsknił za czytnikiem linii papilarnych. Dopiero po roku Apple wprowadził, że można było Apple Watchem sobie odblokowywać iPhone'a, coś takiego, nie wiem, bo na co dzień nie korzystam z iPhone'a, ale w każdym razie to był spory problem, więc część ludzi myślała, że będzie i Face ID, i Touch ID, i będzie można korzystać z tego i z tego, a jednak nie. Więc pozostajemy przy tym Face ID i to będzie problem, jeżeli będziemy mieć kolejny lockdown i każą nam wszystkim chodzić w maskach. Część osób spodziewała się też, że w nowych iPhone'ach będzie USB-C, bo w iPadach i w komputerach od Apple'a mamy USB-C do ładowania, więc skoro mamy ekosystem, wszystko jest jednością i w ogóle wszystko działa tak samo, no to przecież ta sama ładowarka powinna pasować do iPada, do MacBooka i do iPhone'a, ale jednak nie. Tutaj jest taka niekonsekwencja, bo Apple w nowych iPhone'ach i w słuchawkach pozostawia właśnie swoje złącze Lightning, a w komputerach i w tabletach będzie USB-C, tak jak do tej pory. Dobra, trzeba się podnieść i zakończyć to. Jednak ta pozorna niekonsekwencja mnie w sumie nie dziwi, bo Apple wszem i wobec cały czas mówi, że przecież ładowanie kablem to jest przestarzałe i trzeba ładować bezprzewodowo, więc podejrzewam, że niedługo wszystkie sprzęty Apple'a po prostu będą się ładować bezprzewodowo, a te porty to będą dodatek, bardziej tak jak mamy porty serwisowe, a nie po to, żeby je ładować, bo już pojawiały się pomysły, żeby iPhone był w ogóle bez portu, ale moim zdaniem to byłoby kiepskie, bo w mojej opinii ładowanie bezprzewodowe jednak jest gorsze i wolniejsze od ładowania przewodowego. No i ostatnia rzecz, o której warto powiedzieć, to jest cena nowego iPhone'a, bo tak naprawdę nie wiemy, jaka ona będzie, ale wiemy, że będzie wyższa niż iPhone'a poprzedniego, raczej. Może pozostanie taka sama, ale raczej będzie wyższa. Nie będzie problemów z dostępnością, bo wszystkie firmy na świecie teraz mają problem z dostępnością półprzewodników. Ktoś idzie. A u Apple'a tego nie ma, bo firma się zawczasu na taki scenariusz przygotowała i kupiła sporo podzespołów, ale mimo wszystko niektóre rzeczy pozostają dla nich droższe i ten koszt będą chcieli przerzucić na konsumentów. W jakim stopniu? Nie wiadomo. No i tak naprawdę to było wszystko, co miałem Wam do powiedzenia na temat nowych iPhone'ów.
I teraz możecie Wy powiedzieć mi w komentarzach, które są jak zwykle do Waszej dyspozycji, czego Wy się spodziewacie w nowych iPhone'ach, jakich nowości oczekujecie, no i czy czekacie generalnie na te telefony i czy będziecie chcieli je kupić. No i dajcie oczywiście znać, jak oceniacie ten materiał, jego formę, no i jakość dźwięku z mikrofonu Sennheiser MKE 400. Cześć!